Komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiejsze widowisko z pewnością będzie pełne zwrotów akcji i dramaturgii. Zespół Hornets zmierzy się z zespołem Hornets.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie.
Lewandowski, będzie groźnie! Niezłe otwarcie, ale szkoda, że nie zostało zwieńczone golem.
Taka nieskuteczność może się na nich zemścić.
Interwencja, wybicie, znakomicie, jak z podręcznika. Lewandowski ma teraz piłkę. Lewandowski! Jest gol! No, nie trzeba było długo czekać na otwarcie wyniku. No to mamy 1-0.
Gol para el Hornets. Con el 19, Lewandowski.
Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał, nie zmusił bramkarza do wysiłku.
Queridos aficionados, les invitamos a que acudan a los distintos puestos de comida del estadio para probar nuestro nuevo menú.
To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką. Niezwykle efektownie chciał wykończyć tę akcję. A szkoda, że to nie wpadło.
Ależ wybrał rozwiązanie niezła podcinka, tylko że się przeliczył o kilka centymetrów.
A teraz zmiana posiadania piłki. No, ależ teraz sztuczka. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Jordi Alba ma piłkę. Sędzia przyznała korzyść. Gramy dalej. Jordi Alba dostaje podanie. Gwizdek, czyli sędzia uznaje, że przepisy zostały przekroczone. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Strzał głową, ale bramkarz łatwo broni.
Gdyby to teraz puścił, nie mógłby spojrzeć w lustro. Prosta interwencja.
Strata, rywale przy piłce. Ma wsparcie, by to rozegrać. Ależ teraz okazja bramkowa! Bramka! Bramka na wyrównanie! Ten mecz jest coraz ciekawszy.
¡Del Hornet!
Po tym golu jest 1-1. Co za gol! Ależ przymierzył! Ależ uderzył! Pokonuje bramkarza z dystansu.
Tylko spójrzmy na to potężne uderzenie z daleka. Było trochę miejsca, moment nieuwagi rywala, no i proszę.
¡Gol para el Hornet!
Aktualny wynik to 2-1.
Con el 8, fuera.
On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową, to nie mogło wpaść.
Robert Lewandowski. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Czy to będzie dobry strzał? Gol, proszę Państwa, gol! Była jedna bramka przewagi, a teraz prowadzą już dwiema.
¡Gol para el Hornet!
Na tablicy wyników 3-1.
Con el 20, Pepe Reina.
Reina. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Teraz przed szansą. Gol! Ależ on to zrobił! Przepięknie się złożył do tych nożyc. Takie gole można oglądać raz po raz. Naprawdę zasłużone brawa.
Wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania, a Lewandowski nic sobie nie robił z przeszkadzającego mu rywala, wykorzystał swoje warunki fizyczne i pokonał bramkarza.
¡Gol para el Hornet! Con el 19, Lewandowski.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Niezła próba wrzutki na dalszy słupek. Na razie mogą odetchnąć. Memphis Depay. Pepe Reina. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie.
Niedokładne teraz podanie. Memphis Depay. Podanie przejęte. Co dalej? Bellerin. Teraz Casemiro. Teraz Carlos Alberto. Ależ niespodziewana bomba z daleka. Było naprawdę niebezpiecznie.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to była za petarda!
Ale podanie przejęte. Już wiemy. Jeszcze tylko minuta gry przed nami. No, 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 ale trik. Zola. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Czy Hornets utrzymają, a może nawet powiększą prowadzenie z pierwszej połowy? Wkrótce się dowiemy, mili Państwo. Druga połowa bowiem już trwa. Uderza na bramkę. Niewiele teraz zabrakło, a uderzał z ostrego kąta.
Może warto było odegrać do kolegi na lepszej pozycji. Z drugiej strony istotnie o mały włos tego nie strzelił. To może miał rację.
Sędzia stosuje korzyść. No ale jednak nie było tutaj korzyści. Mamy gwizdek. I akcja zastopowana. Reina. Tonali ma piłkę. Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. Groźnie, może strzelać. Aj, co za zmarnowana sytuacja.
Equipo de casa.
Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Con el 11,
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
con el 9, Lewandowski.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. No aż żal byłoby teraz nie pociągnąć skrzydłem. Jest dużo miejsca. Teraz ratuje swój zespół. To był kluczowy przechwyt. Piłka wychodzi na róg. Dobra obrona, widać, że ma pewny chwyt.
Goście całkowicie zdominowali posiadanie i znajduje to odzwierciedlenie na tablicy wyników. Obrona przeciwników nie bardzo potrafi poradzić sobie z ich Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Obiecujący, groźny atak, ale jeszcze lepsza interwencja. Przytomne zachowanie w obronie. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Przy tej kontrze kibice na chwilę podnieśli się z miejsc, ale zupełnie niepotrzebnie. Sędzia to widzi, ale wstrzymuje się z użyciem gwizdka. Ale jednak rozlega się gwizdek. Mamy zatem rzut wolny. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Uwaga, będzie okazja! I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje. I po tej bramce jest 4-2.
Robert Lewandowski.
Bellerin. Przy piłce Blanc. Hector Bellerin. Laurent Blanc. Raul Albiol. Starannie budują ten atak. Szukają jakiejś dziury w obronie. Ale teraz to konstruowanie akcji na nic się nie zdało. Dużo miejsca teraz z boku. Może tamtędy poprowadzić akcję. Z piłką Robert Lewandowski. Dużo teraz szczęścia. Piłka trafia w poprzeczkę. Był jednak spalony, jak widzimy. To ewentualne trafienie i tak by się nie liczyło. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Robert Lewandowski. Raz jeszcze przy piłce Zola. Brawo, podręcznikowa wręcz interwencja. Dobrze, że kontrolował lot piłki, bo tam już ktoś by się znalazł do ewentualnej dobitki. I rozpoczniemy grę od bramki, a wyglądało to nieźle.
Jednak tracą teraz tę piłkę. Robert Lewandowski. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Zagranie do Tonalego. Tonali. To musi być bramka! Cały czas niebezpiecznie. Gol, proszę Państwa! Co tu się dzieje? Było już w zasadzie po meczu, a teraz została raptem bramka straty. Na tablicy świetlnej wynik 4-3.
Con el Lewandowski.
Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Przy piłce Blanc. Raul Albiol. Carlos Alberto. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Skutecznie zablokowana ta centra. I piłka wyszła poza linię końcową. Rzut rożny. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego.
Teraz głuchy pomruk przechodzi przez cały stadion. Kibice gospodarzy głośno wspierają swoją drużynę i zachęcają do zdobycia chociaż tej jednej bramki. Spójrz, to może być bramka.
Gol! Gol! 3 razy gol, bo to jego trzecie trafienie.
Gol para el Hornets.
Szalony mecz. 5-3.
Con el 19, Lewandowski.
No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Gramy dalej. Korzyść. Z piłką Robert Lewandowski. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Teraz Carlos Alberto. Robert Lewandowski. Bardzo dobra interwencja. I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe 2 minuty gry. Hornets oddają posiadanie piłki. I rywal zostaje w tyle. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Końcowy gwizdek, drodzy Państwo. Dobry występ drużyny gości. Wywożą stąd cenne zwycięstwo.
O dzisiaj.